To jeszcze w miarę to wyglądało.
Mnie to rozpierdoliło.
Nie zrobiliśmy żadnej ofensywnej akcji, która by dała nawet strzał.
Leci piłka do góry, piłka górna leci, ja klikam sprint, a on stoi i fajrant i on się nie rusza ani lewo, ani prawo.
Kemer pisze ci tam, widzisz?
Widzę.
Chuj wie, co to się zbugowało, kurwa coś.
Tu jest.
Dobra.
Na pewno ja.
Wysyłają.
To nie wyślą. O, jest. Mamy meczyk, panowie, lecimy.
Więcej jaja, panowie, więcej jaja.
Komunikacja i spokój. Więcej spokoju.
To znaczy więcej jaja.
Więcej odwagi. Mamy mieć cojones.
Chyba po poznańskiemu albo jakiemuś tam, po konińskiemu.
No tam pod Łodzią to raczej nikt nie zna takich słów.
Nie, skąd? Dlatego właśnie pytam, bo... O, Podusia pod karki można grać.
Dawać, dawać, panowie, dawać.
Brawo.
No, czy ktoś. Biorę krótki słupek tego kudłatego.
Spalił.
Kurwa, coś to.
Chuj, kamery zmienili. Widzisz?
Ładnie.
Właśnie z jego, tak jest.
Jeszcze raz.
Micic. Wchodził Kurwa.
Czemu?
Sorry, sorry, nie tak miało sześć.
Popatrzcie.
I była zajebista akcja, kurwa.
Kiedy robisz.
Nie, to nie miało tu iść, miało być do Kmicica, nie załapało go.
O,
Dobrze jest, spokojnie, gramy dalej. Uwaga na długi wyrzut. Dobra. Kamera. Kurwa, mówię kamer i gra, by... Ja pierdolę.
Gdzie na krótko? Podejdźcie, poczekam.
Zejdź pomoc niżej troszeczkę, git. Git, git, git.
Ładnie.
Leć na razie. Super.
No
Aj.
To,
Super. Tak jest. Kurwa, co jest z tą postacią jebaną, kurwa? No już któryś raz, kurwa, podaje, chuja się dzieje z tą grą.
Dobra, spokojnie.
No ja pierdolę, no ma prawą nogę, to kurwa podaję lewą, no zajebiem go.
Nie fauluj.
Nie fauluję, no ale kurwa. Zawsze kurwa ma do wyboru kurwa lepszą sytuację, to tak kurwa.
Ładnie.
I ze strzałem już.
No, mogę strzelać. Dobra,
Czemu nie ryzykujecie?
Dobra, dobrze było, dobrze poklepane było środkiem, jest okej. Tylko końcówka była to.
I nie górną, bo ciężko przyjąć.
Długi.
Brawo.
Brawo, Maguire.
Uwaga zwrotna.
Nice.
Dobrze, Bartek. Podaj ją, tak jest. I uciekaj sobie już. Dobrze.
Dobry, dobry.
Okej.
Dobra próba.
Uważajcie, żeby za plecy nie poszło.
Wahadło niżej musi. Brawo.
Coś mnie cofnęło, w ogóle nie wiem, o co to chodziło.
Spalony.
O, tam trochę Bedzik za wysoko stałeś.
Maguire.
Dobrze.
To działa normalnie.
Ładnie.
Idź mi ktoś za plecy. I sam, sam, kończ to!
Sam, sam.
Dobrze. Nie bójcie się ryzykować.
Dobrze było.
Kurwa, weźcie tą grę na siebie ktoś. O, Dasiu!
Bartek?
Poczekaj, Dasiu, następny raz.
Dobrze.
Mamy w chuj miejsca na rozegranie, w chuj. Zero pressingu jest.
Oni grają skrzydłami bardzo, widzisz?
Nie, oni w ogóle nie presują.
No właśnie, presują, grają bardziej defensywnie. Tamci.
Poszkodowałem, nie zdążyłem.
Spróbuj go bez sprintu wyminąć i podać. Albo ci sfauluje, albo ci piłkę zabierze.
Bez kółka. No i
Yeah.
Co?
A pierdolę, jaki wylew.
Klikałem B, szkoda. Dobra, gramy dalej, gramy dalej.
spokojnie, pany.
Ładnie.
Ostatnia, uważajcie.
No, chłopie 20 lat.
Mogę zamykać.
Kurwa. Nie spodziewałem się, że to wygrasz, Nizi.
Ten mecz jest do wygrania, panowie, na spokojnie.
No jest do wygrania. Kurwa, środkiem, na Hama musimy teraz środkiem. Bo oni w ogóle do nas nie podchodzą.
W ogóle nie presują nas. Mamy kurwa czas rozegrać piłkę. Końcową sytuację tylko kurwa, żeby wziąć i dopiąć tam kurwa przed ich polem karnym. I tam na przykład jak jesteśmy na tym skrzydle już, to będzie czasami też nie ma gdzie zagrać tamten. SPO bardziej musisz mu schodzić wtedy do strony i się mu pokazywać, bo ma wtedy albo kamera, albo on czasami go odcinają.
No tam, gdzie jest piłka na tym SPO, musisz być po tej stronie, żeby on miał gdzieś więcej do podania.
Bo oni grają tak i tak defensywnie. Oni tam się zamykają, kurwa, w 8-7 osób, kurwa, już na tym.
Strasznie grają defensywnie. Już oni w ogóle spalonego nawet nie łapią.
Próbował jeszcze takiej rzeczy, że albo tam Maguire, albo Kemper. Taka piłka w sensie do mnie oddaje i ja wybiegam, bo oni wtedy idą ten, jakby do takiego przysłowiowo pressingu, a później zostawiają skrzydełko.
Tak, wiem, o co ci chodzi.
Taką jakby takie krótkie QW zagrać.
Też możemy spróbować.
Tylko jak ty wtedy Bedzik idziesz, to Nizi zostań. Popatrzcie, co się dzieje na tym boisku.
Dobra, dawaj, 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 lecimy.
Nie na hura do przodu te skrzydła.
Dawajcie, dawajcie. Gramy to.
To jest kurwa 3 punkty. Dla nas. Długi. No.
O kurde, co to było?
Kurwa!
Śpimy tam na tym długim. Już miałeś kaczora, Kemer.
Bo, uważajcie. O kur...
Pierdolę. Ta gra jest naprawdę niedojebana.
Zaskoczyłem, co wyjść przodu.
Mhm. Klikałem podanie, a on w ogóle się przewrócił.
O, sorry. Nie tak to miało być.
Spoko, luz.
No wie, środek jest.
Kurwa. No już, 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 już.
Teraz trzeba presować. A, straj.
Maguire zejdzie do tego właśnie na dole. Tak jest.
Nice.
Dobrze.
Dobra.
Zagrajmy to, co graliśmy ostatnio.
Ja idę na kruki, cofnijcie się jeszcze do
Kemer idź.
Dobra.
tyłu ze dwóch.
Na pomarańczowego wrzucasz, tak?
Idziesz, Kemer?
Tak.
Dobra.
3, 2, 1.
No,
O kurwa.
Lewa strona.
trochę za lekko.
Lewa, lewa.
Ale okej.
Idź na obieg, a nie se truchtasz. No kurwa, serio.
No jak żółty mi tu biega, no to co mam, gdzieś mam ci wybiec? Co mam zdublować pozycję?
Przecież widzisz, że ucieka do środka.
Bo zanim uciekł, to długa droga była.
Tak to się ciśniecie tymi wahadłami do przodu.
Dobrze mogę.
Bo ty się znowu zaczynasz przypierdalać, już za dobrze było.
No więc, skupmy się i zacznijmy coś grać.
Twoja. Przycisk. O, drugiego. Nie wyszło źle. No easy.
O.
Poczekajcie. Daj mi Kemer i podbiegniesz na... Aha, okej.
Aj, kurde.
Lewa!
Pilnują tego tapina strasznie.
No to trzeba spróbować wtedy inaczej, no.
No to strzał daleka chyba. Strzał daleka też mogło być fajne.
Jak zbiegniecie do tego skrzydła, to strasznie przedpole jest niekryte. W ogóle nic.
Nawet kwadratem to zawiesić na to przedpole.
Co to się tam wydarzyło?
O kurde.
Maguire będzie. Oj, kurwa. Jedziemy. Do przodu dawać. O.
Idź ktoś na kontrę.
Chodź.
Czekaj.
No chociaż tą honorową.
Biegniemy z taką kon...
A, koniec.
Ale
Nie,
Ach, kurwa.
Oj, pójdź, pójdź, pójdź.
Stanie mi się na tej bramce, kurwa, to wylewać. Czy to pierwsza bramka to było po poprzeczce, nie? Jak to gówno padło w ogóle.
To chyba ta druga.
Pierwsza.
Nie wiem, ja tam nagrywałem chyba coś.
Tak to się...
Bramka. Gol. No oczywiście, to było poprzeczkę. No popierdoli mnie.
Ale my w ogóle nie kryjemy, kurwa, długich słupków. Nagrałem właśnie tą pierwszą bramkę i tak straciliśmy potem następną. Zaraz wam wyślę zdjęcie.
Zaraz będę.
Można wchodzić, Kemer?
Nie chodźcie jeszcze, poczekajcie chwilę.
Nie jeszcze.
Dwóch zawodników stoi bez żadnego krycia. Nikt nie kryje nikogo. A ten zawodnik potem przy tej bramce